Cześć, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób naprawić uszkodzony mebel, uszkodzoną szufladę. Tutaj spójrzmy, szuflada mojej córce wyleciała, bo rozsypały się prowadnice. Tutaj nabyłem już nowe prowadnice na popularnym portalu aukcyjnym. Niestety tej długości nie potrafiłem zdobyć, ale zdobyłem ciut dłuższe, jak widać tutaj prowadnice. Ale myślę, że nie będzie z tym większego problemu. Będziemy w stanie to bardzo sprawnie wymienić i bez większego, bez większej różnicy. Tak więc najpierw odkręćmy sobie stare prowadnice. Mamy dwie lub trzy śrubki w zależności od długości. Tutaj właśnie widzimy, że jest to dłuższa prowadnica o parę centymetrów, chyba trzy. I teraz tutaj mamy strzałki, w którą stronę ta prowadnica powinna się otwierać. Więc prowadnica otwiera się w ten sposób. Najprostszym sposobem jest zachowanie tutaj tego dystansu. Więc wkładamy sobie, przesuwamy sobie prowadnicę do tyłu, wkładamy sobie śrubkę i przykręcamy tą prowadnicę. Następnie tutaj akurat w tym przypadku widzę, że troszeczkę dalej ta prowadnica przypadła, więc tutaj możemy sobie wcześniej odmierzyć oczywiście, na jakim i jak daleko ma być wysunięta ta prowadnica. I to jest trzecia dziura w tym przypadku. Zresztą tutaj możemy sobie śmiało to obejrzeć. W ten sposób to wygląda. Tutaj spójrzmy na drugą prowadnicę. Tutaj sięga to do tego momentu. Tu sobie również możemy ustawić. Tak, będzie to ta sama dziura, trzecia. Więc odkręcamy starą prowadnicę.
Pamiętajmy o strzałce, w którym kierunku ma się wysuwać szuflada, żeby tego nie pomylić, bo wtedy prowadnica albo nie będzie działać, albo ulegnie dużo szybszemu zużyciu. Wkładamy sobie śrubkę w dziurę, wkrętak, wysuwamy i ten nadmiar długości, o którym mówiłem, zostaje nam w tyle. W tym przypadku zupełnie on nie przeszkadza, także cała prowadnica może być dłuższa. Wysuwamy obydwie prowadnice w taki sposób, by można było na nie nałożyć szufladę. Z szuflady należy od środka odkręcić po jednej śrubce w tym przypadku i w ten właśnie sposób możemy ściągnąć kolejny uszkodzony element. Analogicznie zrobimy to z drugiej strony. Jak widać, tutaj też w ten sposób te strzałki były osadzone. Tu mamy front szafki, więc szuflada się wysuwa w kierunku frontu. I teraz próbujemy trafić na rowki. Wysuwamy sobie prowadnicę w ten sposób, że tutaj musimy uzyskać widok tej dziury na prześwit. Tutaj widać jest otwór w odpowiednim miejscu. No i wkręcamy śrubę, która zablokuje nam prowadnicę w samej szufladzie, tak aby można ją było W sposób poprawny użytkować. Tą samą czynność robimy z drugiej strony. Wysuwamy sobie prowadnicę w taki sposób, trzymając szufladę, aby znowu uzyskać ten otwór. Wkręcamy śrubę i cała wymiana, jak widzicie, gotowa. I znowu biurka można używać. Co prawda biurko jeszcze było na gwarancji, natomiast kwestia przewożenia, transportu dla tego typu mebla mogłaby się skończyć no, jego uszkodzeniem. Prawdopodobnie można by było wezwać serwis, ale nie czytałem warunków gwarancji. Taka prowadnica to jest koszt dwa siedemdziesiąt. Kupiłem trzy komplety, bo to komplet kosztuje dwa siedemdziesiąt. Kupiłem trzy komplety, także nawet jeżeli tutaj, znając jakość tego, może się to jeszcze rozlecieć ze trzy razy, to będę miał już takie elementy w zapasie. Tutaj w ten sposób to działa, że tutaj są kulki, jak widać ta prowadnica została wygięta, być może na skutek złego użytkowania. Natomiast te kulki wszystkie się rozsypały, no to już jest element, który być może i można naprawić, natomiast na pewno nie jest to opłacalne. Tak więc jak widzicie, kilka minut prowadnice wymienione. Jeżeli Was to zainteresowało, proszę o łapkę w górę. Chcecie tego typu naprawy oglądać, to subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Cześć!